Cześć Pablo.
Cześć.
E, trochę jestem onieśmielona naszym...
Oboje myślę, jesteśmy onieśmieleni trochę.
E, myślę sobie, że to dzisiejsze spotkanie to dla mnie będzie okazja dowiedzieć się czegoś więcej o słowie. A czego, czego ty szukasz w literaturze? Po jakie książki ty ostatnio sięgasz?
O rety, to jest, to jest skomplikowane pytanie, to znaczy ogólnie rzecz biorąc, ja szukam w literaturze, żeby były zdania piękne e, i żeby mnie to gdzieś uwiodło i zabrało, ale oczywiście to jest taki pierwsze, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, bo tych rzeczy pewnie jest trochę więcej, bo się szuka wzruszenia, e, szuka się wiedzy.
Hmm.
Tych rzeczy szukamy pewnie bardzo różnych. Ale moje pytanie idzie w inną stronę, to znaczy, czy tobie na przykład rodzice czytali, jak byłaś mała, pamiętasz coś takiego?
Brat mi czytał, nie pamiętam tak dużo, żeby rodzice mi czytali, ale e, pamiętam, że spodobała mi się Alicja w Krainie Czarów, to takie pierwsze zetknięcie z, dla mnie z artystycznym światem.
Mm.
I chyba ta Alicja w Krainie Czarów była dla mnie takim pierwszym e, stempelkiem gdzieś tam w moim charakterze, że kręcą mnie twórcy, którzy, e, których uniwersum książki najpierw powstaje w ich wyobraźni i jest one bajkowe. No ja do dzisiaj lubię Władcę Pierścieni trylogię i to jest dla mnie mega inspirujące, że oprócz krainy i postaci Tolkien też stworzył po prostu język i skomplikowany alfabet. Jakby mnie ktoś zapytał, czy jeszcze do czegoś bym wracała, to do cytatów, bo już może nie do całości, ale do cytatów z Małego Księcia, bo to była pierwsza książka, która pokazała mi takie podstawowe wartości, e, które nadają życiu piękno, sens. E, wiesz, ta, ta historia, mm, że stajesz się odpowiedzialny na zawsze za to, co oswoiłeś. Ja ciągle wracam do, do tych wartości z Małego Księcia, e, bo przyjaźń dla mnie ma wielką, wielką wartość, zwłaszcza w tej naszej branży muzycznej, która często przypomina paszczę lwa. To, to cieszę się, że ta książka jakoś tak ulepiła we mnie też te wartości, że ja potrafiłam w życiu zadbać o, o swoje relacje i są długoletnie. I wracając do tego, że książki są super, że rozwijają naszą wyobraźnię, że, że niosą ze sobą właśnie wielką porcję wiedzy, jeśli się chce, ale też autorefleksji. To miałeś takie momenty na przykład trudne w swoim życiu, jakieś takie, że czułeś się ultra pogubiony i czy jest tak, taka książka, którą pamiętasz i kojarzysz z momentem właśnie pogubienia, słabości, że po nią sięgnąłeś i że przyniosła ci jakieś ukojenie?
Ja myślę, że w ogóle lektury przynoszą ukojenie. Ja być może jestem po prostu permanentnie pogubiony i, i to z tego wynika.
Ale lubisz chyba te momenty pogubienia w sobie.
Natomiast tak, książka przede wszystkim to jest niesamowita sztuczka. Ja uważam, że literatura w ogóle jest najwspanialszym, co ludzkość wymyśliła. I może obok muzyki. I, i, i że nagle przy pomocy jakichś kawałka papieru takiego grubego przenosisz się do zupełnie innych światów.
Mhm.
Ja pamiętam to z dzieciństwa. To znaczy, że, że jakieś tam powiedzmy się zdarzały nieszczęścia. Czasem większe, czasem mniejsze, ale wiadomo, że dzieci odbierają je bardzo mocno, emocjonalnie i, i inaczej troszkę reagują. I, i oczywiście, że pocieszycielem to, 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 to dla mnie były książki na początku, tam jakieś powiedzmy przygodówki, które mnie zabierały po prostu gdzieś, nie wiem, do Afryki z tym y, jakimś Tomkiem wśród łowców głów, czy, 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 czy gdziekolwiek indziej. A potem jak już byłem starszy, to jak zrozumiałem, że literatura piękna jest piękna, to to mnie piękno uwodziło. Pamiętam, że jak byłem w liceum i byłem nieszczęśliwym dosyć dzieciakiem w liceum z różnych powodów, to pamiętam, że, że jak czytałem Babla czy, czy Hrabala, dużo czytałem wtedy takich rzeczy, to po prostu piękno tych słów, z, kurczę, to brzmi tak górnolotnie strasznie, ale to mnie zabierało z tego mojego nieszczęścia i stawiało mnie gdzieś obok.
Mhm. Mhm.
I to mnie trzymało bez wątpienia e, przy życiu. Natomiast mnie ciekawi, czy ty uważasz, że byłabyś gorszą artystką, gdybyś nie czytała książek?
Wiesz co, no tak jak powiedziałeś, y, chociażby ta funkcja terapeutyczna książek y, na pewno też pomaga mi chociażby w branży naszej um, zachować jakiś taki zdrowy dystans do samej siebie, bo czy byłabym gorszą artystką? Na pewno byłabym inną. Może gdybym przeczytała inny zestaw wierszy i książek, to na pewno byłabym inną, ale e, chyba nie byłoby mnie w tym miejscu, w którym jestem, gdyby nie poezja, gdybym nie zaczęła do niej układać melodii, gdybym nie zaczęła jej wykonywać, gdyby nie pojawiły się pierwsze drogowskazy, że to kogoś porusza.
A, to na pewno, tak. Mhm.
Yy, Więc na pewno duży wpływ literatura miała na to, jak przebiegał mój rozwój zawodowy, ale też na pewno też wpłynął w ogóle na to, jakim jestem człowiekiem, jaką jestem mamą. Chociażby w ostatnim czasie e, czytałam książkę Jespera Juula, który jest e, Pięknie tłumaczy to, dlaczego powinniśmy traktować dzieci poważniej. Więc też jakieś takie postawy moje stricte życiowe jako mama literatura kształtuje po części, bo jakby wiadomo, część jest w instynkcie, ale wiedza merytoryczna też się przydaje. Muszę też powiedzieć, że fajną książkę ostatnio czytam, Siła komunikacji. I to też jest, to też jest pozycja, która wciąż łączy się z moją pracą, bo nie zawsze mam te narzędzia, by tak poprowadzić rozmowę, by na końcu ona się nie skończyła piekłem. Więc też polecam dla ludzi, którzy szukają narzędzi do tego, by tworzyć fajne dialogi i szukać kompromisów, książkę Siła komunikacji. No i tak, wiesz, co ci mogę odpowiedzieć. To już w pierwszym zdaniu powiedziałam. Na pewno literatura ma, miała wpływ i wciąż ma, i wciąż mnie kształtuje.
Pewnie już dawno na mnie gadają lub nawet słowem nie wspominają. Oni to znaczą znacznie więcej, pewnie na wszystkim się znają. Księżyc świeci po staremu, w czerwcu znów zakwitnie jaśmin. W końcu spadnie na nas deszcz. Lubię ten zapach, gdy mokry jest chodnik.
Ja w ogóle mam taki, mm, taką, nie wiem, czy puentę tej rozmowy, czy nie, że my wyraźnie czytamy bardzo różną od siebie literaturę, ale to nie zmienia faktu, że dla nas obojga jest ona ważna i, i na pewno byśmy nie byli w tym miejscu, w którym jesteśmy, e, e, w sensie i zawodowym, i ludzkim. I na pewno byśmy nie siedzieli w tym <laughs> miejscu i nie rozmawiali. Nikt by nas nie zaprosił po prostu. Gdybyśmy tam na którymś etapie nie, nie, nie wzięli się za te książki bardziej na poważnie. To bardzo ciekawe jest, bo, bo to pokazuje, jak szerokie jest to spektrum. To znaczy, że, że y, to nie musi być tak, że wszyscy muszą czytać, nie wiem, trzydziestu poetów i, i stu najwybitniejszych pisarzy tam na świecie, żeby, żeby się rozwijać, żeby stawać się, nie wiem, czy lepszym, ale innym, ciekawszym człowiekiem.
Mhm.
Że to jest właściwie tak, tak szerokie, że, że to pole do popisu jest dla każdego, drodzy widzowie, dla każdego.
Pięknie to powiedziałeś. Ja mogę ze swojego punktu siedzenia i myślenia w tym momencie powiedzieć, że mega byłam onieśmielona i myślałam sobie na to spotkanie z tobą, że nie pasuje.
I pomyślałam o sobie tak niefajnie, bo jak powiedziałeś już puentę, to poczułam się lepiej. Bo pomyślałam sobie, że właśnie to jest okej, że ja jestem w innym miejscu niż ty. I że inne kartki mnie kształtują, że moje wypowiedzi składają się, są ulepione z różnych innych stron książek niż twoje. I myślę, że to może być naj, najfajniejsza zachęta dla wszystkich, że tu nie ma lepszych czy gorszych, tylko po prostu e, warto czytać, bo czytanie ma tylko i wyłącznie dobre strony, drodzy Państwo.
Bez wątpienia, tak. Amen.